Dzień dobry, dziewiątego czerwca, piątek. Sadzimy bataty. W końcu, nareszcie sadzimy w polu bataty. I to nie do końca może matecznik, chociaż matecznik też wsadzę, bo czemu nie? Sadzimy sobie takie sadzoneczki. Sadzoneczki zrobione właściwie dosyć wcześnie, bo ja robiłem już kilka rzutów tych sadzonek, tylko ostatni rzut robiłem jakieś trzy tygodnie temu i możecie uwierzyć lub nie, ale nie wsadziłem ich jeszcze w doniczki i zgniły. Także mam po prostu za dużo rzeczy na głowie, nie jestem w stanie wszystkiego ogarnąć i bataty niestety ostatnio zaniedbałem, dlatego właśnie ostatnie sadzonki robione były pięć dni temu i te sadzonki są najlepsze do sadzenia. Mam jeszcze jakieś rośliny z poprzednich rzutów robienia sadzonek i je też oczywiście wsadzę, ale w tym odcinku pokażę, jak sadzę te sadzonki pięciodniowe. Ta sadzonka pięciodniowa robiona była troszeczkę innym systemem, mianowicie cały czas na ręczniku papierowym, ale nie przyłożona tak poziomo ręcznikiem, tylko na zasadzie takiego, zobacz, zawijałem dolne części tych sadzonek i sobie układałem po paczce, tam nie wiem, dziesięciu, po paczce dziesięciu obok siebie. pięć dni to przetrzymało, efekty widoczne gołym okiem, słuchaj. I to mnie bardzo cieszy. I jedziemy zaraz do sadzenia. Najpierw to rozwinę na polu i zobaczymy, jak to będzie się miało. Mam tutaj przygotowane takie pole do sadzenia warzyw i ta jedna redlina należy do batata. Tu mam już pietruszki, tu mam już marchewki, tam mam dalej buraki, fasole, trochę pomidora, będzie pomidora jeszcze trzy razy więcej i dalej ogórki i dynie. I teraz te redliny trochę usiadły, ale jak je robiłem traktorem, to były bardziej wysztorcowane. Po prostu, no nie wiem, ziemia usiadła. Nawadnianie wcześniej rozwinięte. Dzisiaj akurat bardzo fajnie przylał deszcz i prognoza na następne dni ma być troszeczkę pochmurna, czyli akurat na ukorzenienie się tych drobnych sadzoneczek z tymi drobnymi korzeniami na start. Pięciodniowa sadzonka batata. A obok kłącza perzu. A, super. Do sadzenia tego batata chciałem użyć po prostu klasycznej takiej blaszanej łopatki. Nie mogę tej łopatki nigdzie jednak znaleźć, więc będą takie grabki. Tymi grabkami będę rozchylał troszeczkę ziemię, będę wsadzał sadzonkę, no i albo grabkami, albo rękami już będę przysypywał. A, jeszcze rękawiczki, żeby sobie nie zniszczyć skóry dłoni. Ja to generalnie nie lubię pracować w rękawiczkach, bo lubię czuć ziemię, lubię czuć roślinę w ręce. Dobra, spróbujmy sobie teraz jedną ręką rozwinąć ten ręcznik papierowy i pokazać Wam rośliny, bo tutaj prawdopodobnie jak będzie bardzo przekorzenione w papier, to będę sadzonkę razem z fragmentem papieru sadził w ziemię. Trudno. Może to będzie gniło, może nie będzie gniło, liczę, że nie. Także staram się jak najbardziej bezpiecznie odchylać ten papier, tak żeby nie uszkodzić korzeni. Jeśli mi się nie uda tego papieru usunąć, no to trudno, jedziemy z korzeniami, z papierem. Dobra, tak to wygląda po oczyszczeniu. I teraz będziemy zabierać się za sadzenie. Oczywiście jak mam tutaj do użycia jeszcze stare bataty z matecznika, to od drogi wsadzę oczywiście te stare bataty, żeby wyglądało, że już jest coś rosnącego, wiesz, żeby ludziom poszło w pięty.
Żart. Ale serio, matecznik wsadzę od drogi. I teraz mamy tak. To jest batat i teraz tak. Niektóre pędy są takie luźne, a już ukorzenione, że korci mnie, żeby z nich zrobić osobne rośliny. Także tu sobie te takie fajne, już ukorzenione, no to to jest, to jest oczywiste, że ja to wykorzystam jako źródło kolejnych roślin. Także urwę sobie jeszcze, jeszcze parę sobie pourywam, bo są bardzo fajne. One były w torfie, więc się w torfie ładnie poukorzeniały. Hops, hops. No dobra, i całą resztę, te pędy, które tutaj rosły z góry nad torfem i nie mają korzeni, to całą resztę już wsadzę. Czyli tak, na razie to sobie odłożymy z boku. To nam się przyda, ale za chwilę dopiero. I właściwie no ziemię mam taką grząską, że ja mogę to robić ręką, patrz. Ręką sobie robię tutaj teraz dołek. Kładę sobie batata. Fajnie byłoby, jak ma długi korzeń, to fajnie byłoby ten korzeń też wsadzić, tak żeby go nie zawijać, bo yy, na tych korzeniach już będą się tworzyć małe bataty. I jak my zawiniemy ten korzeń, to później batat będzie taki skrzywiony, nieładny, a tak to będzie równy, prosty. Przy okazji zwróć uwagę na, na tego gagatka. Ten gagatek na pewno nie pomoże wzrastać tym batatom, tylko będzie je podgryzał. Także niestety będę eksmitował tego gagatka z tego pola. Humanitarnie oczywiście. Dobra, wracamy do naszego batata. Batata sadzimy korzeniami tak poziomo, jak się tylko da. I kolejny raz, batata nie trzeba całego przysypywać ziemią. Posadźmy go tak, żeby jakaś część tego batata wystawała nad. O, tutaj trochę przysypiemy, tutaj trochę dociśniemy. Tak, żeby nie było żadnego powietrza pod batatem, tylko żeby korzenie normalnie mogły iść w ziemię i szukać tam wody. Dobra, batata trochę wystaje, jest to jak najbardziej ok, niech sobie wystaje. Pędy i tak rosną, chociaż jakbym troszeczkę bardziej przysypał te pędy, to by się ładnie ukorzeniły. Ale sam batat już się ukorzenia jako bulwa, także luzik, arbuzik, to już jest ok, lecimy dalej. Tutaj z taką drobnicą, którą pobrałem z samego batata z korzeniami, to jest żaden problem. Sama po prostu przyjemność. Tu akurat nie ma korzenia, więc tu będzie ryzyk fizyk. Więc następnego batata wsadzę bardzo blisko, że jak ten wypadnie, to nie będzie widać luki. I patrz, robię to jedną ręką. Robię dołek, tutaj sobie w dołku ładnie już wkładam batata, tak jak ma rosnąć, przysypuję i jedziemy dalej. I następne dwadzieścia pięć centymetrów, ile to jest? Od palca masz dwadzieścia plus pięć to tu, gdzie ten chwaścik, którego nie powinno tu być. I znowu robię sobie tutaj dołek, kładę sobie batata, przyciskam go do jednej strony i wtedy nie muszę go już trzymać. I dojeżdżam z powrotem. Ważna przy sadzeniu batatów jest jedna sprawa. Pąk lub wyrastający z pąka pęd musi być nad ziemią. Koniecznie musi mieć dostęp do światła. Tutaj akurat w moim przypadku wyrasta pęd, ale gdyby był to pąk, to musiałbym tego pąka odsłonić z ziemi, tak żeby słońce stymulowało wzrost pędu. Dobra, jeszcze jedno posadzenie batata z bulwy i jedziemy potem z sadzonkami.
No, dosyć proste to wszystko jest. O, byle pąka odkryć, patrz, pąk tutaj w kącie liścia jest nad ziemią, także już wszystko będzie pięknie rosło. Spytasz, po co mi ten patyk? To są najtańsze, jakie mogą być sposoby nawadniania, czyli żadne rury, tylko tak zwane T-tape'y, taśmy. Taśmy na wietrze mogą się ruszać i wtedy redlina nie będzie podlewana, tylko będzie podlewany ten dołek. Dlatego co jakiś czas wbijam sobie albo po prawej, albo po lewej stronie patyczek, po to, żeby kontrolować ułożenie tego T-tape'a. Siemanko, minął tydzień od posadzenia batatów. Zobaczmy, jak poradziły sobie przez te ostatnie siedem dni. Bataty posadzone, oczywiście cały rządek wyszedł. Trochę mi ich jeszcze zostało, zastanawiam się, czy nie dosadzić ich na przykład gdzieś tu w pietruszkę obok. Tak jak mówiłem, od samego początku sadziłem bataty z bulw, które były w domu i dalej były robione sadzonki i sadzone te, które sadzonkowałem i wstawiłem do tunelu foliowego. I te liście, które były na bulwie rosnące po wsadzeniu w pole na dworze, po prostu zrobiły się żółte, prawie przyschły od słońca, nie były przystosowane do takiej jego ilości. Wszystkie następne liście, które tworzą się na tym pędzie, już są normalne, czyli po prostu tej rośliny nie zahartowałem i te wszystkie liście, które na tych bulwach w mateczniku były, zrobiły się żółte, są jak suchy listek. Wszystkie nowe liście dopiero są ładnie żywo-zielone i podejmują wzrost. Tutaj mamy dokładnie taką samą sytuację. Wszystko, co wyrasta teraz nowe na polu, jest ładne. To, co było na bulwie, nie było zahartowane, zrobiło się jasne, papierowe. Przypaliło to wszystko słońce. Jak możesz zobaczyć tutaj, bataty podejmują wzrost, co oznacza, że prawdopodobnie ukorzeniają się, ale nie będę Wam tego mówił na słowo. Postarajmy się trochę dokopać i sprawdzić, czy są jakieś nowe korzenie w tych batatach. No i wow. Wow, po prostu wow. Na pewno tak to nie wyglądało tydzień temu. Coś wspaniałego. Korzeń na korzeniu, zobacz. Te korzenie mają ile? Z dziesięć centymetrów? Super, naprawdę trochę ciepłych nocy, pochmurna pogoda umożliwiły tym batatom przyjęcie się. Oczywiście ten liść, który był, no dostał słońcem, bo nie był zahartowany, ale widać, że z pędu wyrastają przynajmniej dwa nowe, które są ładne liście. Tutaj mamy też, że wierzchołek pędu jest zdrowy. Te starsze dostały troszeczkę, tutaj dostały bardzo. <laughs> Tak, ale to, to jest coś wspaniałego po prostu. Wow, wow i jeszcze raz wow. Odkładam to z powrotem i już następnych roślin nie wygrzebuję. To był taki jeden gagatek specjalnie dla Was. Przysypuję z powrotem ziemią, docisnę troszeczkę i I następne relacje dopiero jak rośliny będą już bardziej rozrośnięte, będą miały widoczne pędy. Także, jak widzicie, na razie wszystko idzie w miarę zgodnie z planem, no oprócz tych liści, które nie były zahartowane, ale mimo wszystko rośliny podejmują wzrost, korzenią się, wytwarzają nowe liście, pędy podejmują wzrost, także jestem zadowolony. Jeśli tylko sezon dopisze tak, że będzie wrzesień w miarę ciepły, to te bataty powinny naprawdę, naprawdę przyrosnąć i powinny mieć dosyć duże bulwy, ale co będzie, zobaczymy. Także dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się.